Moi drodzy, tak jak obiecałam, zaczynamy kolejny rytuał. Oczywiście lajka do filmiku i obserwacja. Rytuał na miłość. Na miłość. Pokażę Wam, jak zrobić potężne zaklęcie na miłość, żeby kogoś przyciągnąć, ale czy żeby do Was wrócił. Potrzebne Wam będzie dwie świeczki, różowa i czerwona, ładny liść laurowy, moi drodzy, kawałek kartki papieru, miseczka malutka. Do tego też będzie potrzebny Wam cynamon. I zaczynamy. Jak zrobić rytuał na miłość? A, i zapomniałam najważniejszych, słoiczek. Posłuchajcie, zapalacie te świeczki. Różową i czerwoną. Piszecie na kartce imię osoby, której chcecie, żeby do Was wróciła, albo między Wami coś było. I piszecie imię tej osoby. Po jednej stronie, po drugiej stronie imię Wasze. Ja znaczki napiszę. Oczywiście bierzecie taki liść laurowy i także na nim piszecie imię tej osoby, do której chcecie wrócić albo żeby ją zdobyć. I piszecie imię tej osoby. Kiedy już mamy dwie takie rzeczy zrobione, łączymy je. I moi drodzy, spalamy. Żeby było jasne, liść laurowy nad czerwoną świeczką. Nie przejmujcie, jak Wam się bardzo nie spali. Chodzi też, żeby go jak najbardziej spalić. Szykujecie sobie taką pincetę i mówicie intencji, żeby ta osoba do Was przyszła albo wróciła. Ok. Liść nad czerwoną świeczką. Nad różową palicie, moi drodzy, karteczkę i mówicie intencję, jaką chcecie, żeby ta osoba wróciła, z powrotem się w Was zakochała albo ją zdobyła, zwróciła na Was bardzo uwagę. Nad różową karteczkę. I macie tutaj spalone popiół z tych rzeczy, których zrobiliśmy. Bierzecie ten popiół, moi drodzy, i sypujecie do słoiczka.
Starajcie się, żeby w słoiczku było wszystko popiół, który Wam zostanie. Bierzecie cynamon, łyżeczka cynamonu i bierzecie do tutaj cynamon, do tej miseczki. Ja specjalnie zostawiłam troszeczkę tutaj popiołu. Biorę stąd popiół. Możecie sobie na spokojnie wyjąć część popiołu, dlatego że będziecie też mieć zmieszany do tego cynamonu i mówicie swoją prośbę. Niech dany mężczyzna przyjdzie do mnie, osłodzi mi życie. Niech będę ja słodyczą jego życia. Niech będzie ze mną co noc, co dzień. I wymawiacie to trzy razy waszą prośbę z imieniem tego pana albo pani. Później, moi drodzy, przesypujecie ten cynamon z popiołem, popiół też tutaj została końcówka, do tego słoiczka. Oczywiście możecie to zdmuchnąć na zewnątrz. Niech me życzenie się spełni. Bierzecie ten słoiczek, moi drodzy, i powtarzacie ponownie. Niech ta osoba wróci do mojego życia, niech ta osoba zwróci na mnie uwagę i przyjdzie do mojego życia, je uszczęśliwić. Posłuchajcie mnie. Taki słoiczek bierzecie i zakopujecie. I mówicie tak, pod drzewem albo pod krzaczkiem. Może być w dużej donicy w domu. I robicie tak. Nocy oddajemy prośby, by dzień spełnił me pragnienia i marzenia. Niech wszystko, co proszę, będzie mi dane. I zakopujecie pod drzewem. I oczywiście czekacie na efekt. Ten rytuał jest bardzo dobry, bym powiedziała. E, to jest dość prosty rytuał, ale bardzo skuteczny. Potrzeba trochę zachodu, po słoiczek, po dwie świeczki. Te świeczki, moi drodzy, zostawiacie do końca, żeby się wypaliły. Możecie te świeczki rano wyrzucić do kosza i powiedzieć: niech me życzenie i spragnienie się spełni. To, co zostanie z tych świeczek. Ogólnie. I na tym polega rytuał. Zapraszam na mój TikTok, oglądanie rytuałów. Zapraszam do indywidualnego kontaktu na wróżenie z kart oraz na rytuały, które się sprawdzają. Pa, pa!